Siemano widzowie, se-, siemano widzowie, z tej strony Dominik Games Poland, znajduję się na serwerze LeavesMc kropka pl i sobie stwierdziłem, że sobie troszkę kwarcu pokopię. I tutaj się wkopałem, proszę bardzo. I co my tu mamy? Co to jest? Zgliszcze. Ale coś mi tu nie pasuje, ponieważ to jest na sześćdziesiątym pierwszym poziomie. Nie wiem, powinien być tu nederyt? S-, jakim cudem na sześćdziesiątym pierwszym poziomie wziął się nederyt? Ty no bez jaj. Co? Aż muszę to sprawdzić, wiecie, w Minecrafcie. Ancient Debris występowanie. Mm, coś mi tu nie pasuje. Eee, pradawne zgliszcza generują się w netherze w formie rudy. W obrębie osobnego cz-, od-, w obrębie jednego chunku generują się dwa złoża. Aha, czyli może. Czy to nie jest nic wyjątkowego, ale no, mm, czyli to jest normalnie, bo też od ósmego do... Mogą wystąpić od osiem do sto dziewiętnaście, czyli to jest całkiem normalna rzecz. Musiałem to zweryfikować, widzowie, bo tak sobie tu kopię i po raz pierwszy na sześćdziesiątym poziomie, bo ja zwykle jak kopię netherite, no to kopię go na piętnastym, tam gdzie jest najwięcej. A to proszę bardzo, netherite z piętnastego Z sześćdziesiątego poziomu dokopałem, bo ja, ja sobie wykopałem, ja sobie tu kopię kwarc, bo potrzebuję na tą latarnię morską na, na działce. Będziemy ją dzisiaj na live'ie budować i sobie tutaj kopałem kwarc i się wkopałem w nederyt. Sobie myślę, co, skąd to się tu wzięło? Ale dobra, jest wszystko ok, bo e, zweryfikowałem te informacje, bo się zdziwiłem, co to na sześćdziesiątym poziomie nederyt? Dziwne. Trochę mnie to zdziwiło, ale sprawdziłem sobie na necie i faktycznie może wystąpić, więc czyli to nie jest nic szczególnego. A jednak najlepsze złoża są na sześćdziesiąt, na pięćdziesiąt, na tym piętnastym poziomie, nie? Dobra, mamy to. Słuchajcie, widzowie. Mhm. I tutaj dzisiaj na tej działce budujemy tą... Czyli co trzy... Dobra. Dobra, sobie tutaj, dobra. Ja sobie będę zbierał dalej materiały, ale to mnie zaskoczyło, że znajdę debrisa na tak wysokim poziomie. Tego się nie spodziewałem. Dobrze, że to sprawdziłem i jak głupi się nie zdziwiłem. A, czyli jednak to jest normalna sprawa, że debrisy się tak mogą generować. Dobra. To już sobie... Nie. C. To już sobie odkładam do Ender Chestu, jak będziemy budować. Zbieram materiały na... Mm... O Boże, co tu tyle? Co tu się stało? Dobra.
Dobra, tak więc ja wam dziękuję za uwagę. Mm. Oczywiście zostawcie suba. Yy, zostawcie łapeczkę w górę. No i komentarz dla zasięgu. Jeżeli wam się oczywiście film spodobał. No i co? Widzimy się na następnych materiałach. Mm, oczywiście na live'ach z tego serwera. Live'y z tego serwera M C LeavesMc odbywają się w każdą sobotę. Mm. <clears throat> Na której to rozdajemy totemy z tej farmy. Z tej farmy totemów rozdajemy totemy w sobotę. Dzisiaj akurat jest sobota, więc będziemy rozdawać dzisiaj totemy z tej farmy. Trzymajcie się i cześć.